Niech będzie pochwalony Chrystus. Witam Was w pierwszą niedzielę Adwentu. Rozpoczynamy nowy rok liturgiczny, rozpoczynamy nowy okres i zapraszam Was, byśmy wsłuchali się w to, co Pan Bóg do nas mówi przez Słowo Boże. Ja przeczytam Ewangelię dzisiejszą, ale też będę odwoływał się do pozostałych tekstów, które Kościół nam dzisiaj podaje. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: będą znaki na słońcu, księżycu i gwiazdach, a na ziemi trwoga narodów bezradnych wobec huku morza i jego nawałnicy. Ludzie mdleć będą ze strachu w oczekiwaniu wydarzeń zagrażających ziemi, albowiem moce niebios zostaną wstrząśnięte. Wtedy ujrzą Syna Człowieczego nadchodzącego w obłoku z mocą i wielką chwałą. A gdy się to dziać zacznie, nabierzcie ducha i podnieście głowy, ponieważ zbliża się wasze odkupienie. Uważajcie na siebie, aby wasze serca nie były ociężałe wskutek obżarstwa, pijaństwa i trosk doczesnych. Żeby ten dzień nie spadł na was znienacka jak potrzask, przyjdzie on bowiem na wszystkich, którzy mieszkają na całej ziemi. Czuwajcie więc i módlcie się w każdym czasie, abyście mogli uniknąć tego wszystkiego, co ma nastąpić i stanąć przed Synem Człowieczym. Kościół nam dzisiaj pokazuje perspektywę powtórnego przyjścia Jezusa. Jezus na pewno wróci. I pytanie jest o to nasze tu i teraz, dziś, jak my mamy w tej perspektywie je przeżywać, do czego mamy dążyć. I moi drodzy, takie trzy myśli po jednej z, do każdej, każdego czytania. W pierwszym czytaniu z księgi proroka Jeremiasza widzimy taką wielką tęsknotę za sprawiedliwością. Wzbudzę Dawidowi potomstwo sprawiedliwe. Będzie wymierzać prawo i sprawiedliwość na ziemi. To zaś jest imię, którym ją będą nazywać Pan naszą sprawiedliwością. Popatrzcie, my tęsknimy za sprawiedliwością. Myślę, że jakbyśmy patrzyli na nasze serce, no chcemy, chcemy, żeby było sprawiedliwie w życiu. To znaczy, żeby było dobrze, żeby nikomu niczego nie brakowało, żebyśmy mogli żyć w zgodzie. No sprawiedliwość jest bardzo takim szerokim terminem w Piśmie Świętym. I kto daje tą sprawiedliwość? Sprawiedliwość daje Bóg, nie? Jezus Chrystus. Wzbudzę Dawidowi potomstwo sprawiedliwe. Tym potomstwem jest Jezus Chrystus. My w czasie Adwentu oczekujemy Jego przyjścia w tych różnych wymiarach adwentowych. Pan naszą sprawiedliwością. Tak, sprawiedliwość jest tylko i wyłącznie w Jezusie Chrystusie, ale w Nim, kiedy Go przyjmujemy całościowo, nie jakoś wybiórczo. Problem jest w tym, że czasem, owszem, my szukamy tej sprawiedliwości i czasem mówimy, no nie, nie ma jej u Boga, nie ma jej u, w Kościele. Dlaczego? Bo po prostu czasem my nawet tutaj w tym zalążku Królestwa Bożego w Kościele bierzemy gdzieś wybiórczo Jezusa Chrystusa. Nie całościowo, nie, nie Jego osobę. Tymczasem mamy dążyć do tego, żeby spotkać Go całościowo, takiego jaki jest, jak się nam objawia, co On nam mówi o sobie. Nie tak, jak, jakiego byśmy sobie chcieli stworzyć. Bo jak będziemy sobie tworzyć naszego Boga, no to wtedy nie będziemy doświadczać tej sprawiedliwości. To jest pierwsza myśl. Drugie, w tym czasie oczekiwania mamy być, dążyć do coraz większej takiej wolności. I o tym mówi nam Ewangelia. Uważajcie na siebie, aby wasze serca nie były ociężałe wskutek obżarstwa, pijaństwa i trosk doczesnych. Popatrzcie, obżarstwo i pijaństwo to można powiedzieć, że to są synonimy dostatku, przyjemności może bardziej, nie? Przyjemności. A natomiast druga strona to są troski doczesne, nie? Dwie skrajności. Nie wolno nam pozwolić, żeby nasze serce zostało tu przygwożdżone na ziemi poprzez troski, bo są, będą, spotykają nas różne trudności, ani przez przyjemności, co też jest wielkim zagrożeniem, bo wtedy człowiek zamyka się tylko w tej wyłącznie perspektywie ziemskiego życia. Także mamy dbać, aby nasze serce było wolne. I trzecia myśl to jest z dzisiejszego drugiego czytania. Święty Paweł pokazuje nam piękną perspektywę. Mówi: na koniec, bracia, prosimy was i napominamy w Panu Jezusie, stawajcie się coraz doskonalszymi. To ma być program całego życia chrześcijańskiego. Oczywiście w jakiś sposób szczególny my się w, w, ćwiczymy w tym stawaniu doskonałymi w czasie Adwentu, ale to później ma się rozciągać na kolejne nasze miesiące życia, kolejne lata. Popatrzcie, co mówi święty Paweł. Stawajcie się coraz doskonalszymi. To ma być proces. Nie? Mam tego roku stać się trochę doskonalszy w kolejnych miesiącach, za rok w czasie kolejnego Adwentu, jeżeli Pan Bóg mi da go dożyć i przeżyć. Coraz doskonalsi. Pomyśl, gdzie jesteś dzisiaj, gdzie byłeś wczoraj, czy u ciebie jest ten proces, czy idziesz do góry, czy widać to coraz bardziej w twoim życiu. Aby serca wasze utwierdzone zostały w nienagannej świętości wobec Boga Ojca naszego na przyjście Pana naszego. Nienagannej świętości. Tak byśmy kiedyś, jak przyjdzie Jezus, właśnie tą świętość osiągnęli. Teraz jesteśmy w procesie, tylko yy, czy on jest rozwojem, czy on jest do przodu, czy może jest cofaniem się, opadaniem. Także popatrzmy na to Słowo Boże, posłuchajmy go yy, i obierzmy ten dobry kierunek oczekiwania, yy, budzenia w nas dobrych tęsknot i szukania Jezusa Chrystusa, który jest rozwiązaniem, który jest naszą nadzieją, który jest naszym zbawieniem. Dobrego spotkania ze Słowem Bożym. Szczęść Boże.